Cześć, cześć i czołem! Pytacie, skąd się wziąłem? Po prawie tygodniowej nieobecności dzisiaj jedziemy znów odwiedzić gości. Ha! Żarty żartami. W pracy. Może przyciszę troszeczkę. Gdzie dziś nas prowadzi? Do Kielc. Po co? Tego jeszcze nie wie nikt. Pierwszy raz jadę do Kielc po bardzo długiej przerwie, bo ostatnim razem to chyba było, że jechałem do Zakopanego albo do Krakowa, już nie pamiętam. I jechało się wtedy przez Radom. No i oczywiście przez inne miejscowości bezpośrednio do Kielc. Teraz podobno jest trasa ekspresowa na całym odcinku aż do samych Kielc i GPS mnie zapewniał, że tą trasę pokonam w czasie z Warszawy niespełna 2 godzin. No zarąbiście. Sama frajda. Pamiętam, jak dawno, dawno, dawno temu w odległej galaktyce jechałem na majówkę. I to była najgorsza majówka pod względem przejazdu w moim życiu.
Inspekcja. 1500 metrów.
O, jakieś prace drogowe. Jakby znowu był za głośno GPS, to Janosik jest włączony. To była najgorsza podróż majówkowa moja w życiu, bo trasa, którą w tej chwili jedziemy, Warszawa-Radom, wtedy była właśnie rozbudowywana, czyli jechało się jednym tylko i wyłącznie pasem. To samo później było przed Kielcami, przed Krakowem. A największa kulminacja, kumulacja tego gówna drogowego, tak to trzeba nazwać, była na obwodnicy Krakowa. 3 kilometry obwodnicy, czy 6 kilometrów, już teraz nie pamiętam. Staliśmy w korku przez 3 godziny. Bez możliwości zjechania na prawo czy na lewo. Super ekstra dzięki, że wtedy już były klimatyzacje w samochodzie. Była klimatyzacja, bo siedzieć przez tyle godzin w upale majowym to było nie do wytrzymania. Byłoby. No dobra. A teraz się bardzo ładnie zapierdziela. Z Warszawy do samego Radomia jest pięknie 103 km. No i później tam do Kielc. Nie wiem, ile jest do Kielc, ale zobaczymy, jak to wszystko się rozłoży w czasie.
Pogoda dzisiaj jest bardzo dobra, 18 stopni, nie za ciepło, nie za zimno. Najważniejsze, że nie pada. Że jest sucho, słońce też nie daje po oczach. I to wszystko sprawia, że ta podróż nie jest męcząca i co najważniejsze, w drodze powrotnej też będzie można to w miarę możliwości szybko pokonać. No bo tak, bo jadę dzisiaj do Kielc i również z tych Kielc dzisiaj wracam, zahaczając o Radom. Takie życie, taka praca. Co na to poradzisz? Nic nie poradzisz. Jesteśmy teraz w okolicach Grójca. Kiedyś, jak będę jechał tutaj, powiedzmy, do Warki, właśnie do Grójca, to nagram film, żeby wam pokazać, jak tu niesamowicie jest dookoła, kiedy jedzie się drogą taką lokalną, nie taką ekspresową czy krajową, i wszędzie po prawej, po lewej stronie jest mnóstwo sadów. Grójec, Zagłębie i Góra Kalwaria, Zagłębie sadownicze. Tutaj jest gospodarstwo sadownicze na gospodarstwie. Jabłek to po prostu chyba tutaj miliony ton co roku się zbiera. No, a później one jadą w Polskę. No dobra, no. Tak patrząc sobie, no pan z Volkswagenem wreszcie się zreflektował. Volkswagen Good Machine. Przełączę sobie na Radio Z albo na RFN, jak to powiedział kiedyś prezes Kaczyński, RFN, FM. Lub ewentualnie, o kurde, ktoś dzwonił, czekaj. A, dobra, będę musiał oddzwonić, jak tylko i wyłącznie zatrzymam samochód. Staram się w trakcie jazdy, jeżeli nie ma zbyt poważnych, wymuszonych tych telefonów, to staram się w trakcie jazdy nie odbierać po to, aby się skupić na jeździe, bo każda rzecz potrafi rozproszyć.
Tutaj kierowca w samochodzie marki Renault. Wiecie, Renault. Kiedyś był taki dobry sketch. Już nie pamiętam czyj, to był na koniec lat 80., początek 90., jak w Opolu wyszedł tam aktor i opowiadał żart. Tak, powiedział na takiej zasadzie: co pan się śmieje? Widział pan kiedyś Renault? Jak światłami przywalił, to się asfalt palił. No to tutaj gość z Renault wyjechał tak przed nami elegancko.
Nie ma to jak wsparcie kolegów i
No ale przed tym Renault jest jeszcze Mazda, a przed Mazdą jest ciężarówka.
Właśnie
No i właśnie tak nieraz to bywa, że
Od słonecznej do to chyba jest
wyprzedza jeden samochód ciężarowy drugi.
Ktoś
To dosyć długo trwa.
z pieniędzmi w domu, to mogło być 3000 zł, ale
No najgorsze jest w tym wszystkim to, że często takie manewry wyprzedzania odbywają się na zakazie wyprzedzania przez samochody ciężarowe.
właśnie ty RMF 725.
No ale panowie w dużych samochodach czują się bezkarni, no bo co im zrobisz? No najwyżej w dupę wjedziesz, sobie skasujesz auto, jemu tą listwę przetrącisz. Koniec i tyle w temacie. Dlatego mam zamontowany ten wideorejestrator na stałe, aby w razie takiej sytuacji to było wszystko nagrane, aby zapobiegać temu, że to jest moja wina. No dobra, no. W telewizji leci Kobra. Zapatrzyłem się, chciałem zjechać po kawę. Kawa se minęła. Zapatrzyłem się na wyświetlacz, no trudno. Na pewno coś po drodze zaraz znajdziemy. Całe nagranie dzisiaj nie będzie też zbyt długie, bo tak jak mówię, no muszę co chwilę kasować jakieś tam inne zdjęcia, które mam też z ramienia pracy, aby było miejsce na karcie, na telefonie, to całe dzisiaj nagranie będzie 12 minut. Więc przez 12 minut sobie mogę do pudełka pogadać. Tyle mojego, co sobie pogadam.
Taki ładny Mercedes. Poprawili światełka. No ładnie, elegancko teraz to wszystko wygląda. Samochód całkiem nieźle się spisuje. No i właśnie się zbliżamy teraz do Radomia. Zbliżamy się. Jeez. Zbliżam się, przecież nikt ze mną nie jedzie. Jedzie ktoś ze mną? Nie, no właśnie. Jest pusto w samochodzie. A przepraszam, nie Radom, Białobrzegi. Ups. Zapaliła się kontrolka, że trzeba będzie poszukać stacji do tankowania. No to trzeba będzie poszukać. No to to akurat będzie dobry czas na to, żeby zajechać na stację, wypić kawę. Wodę gazowaną mam przy sobie. A za niecałe 30 sekund skończy nam się nagranie. Sumując ten wspaniały, krótkometrażowy, 12-minutowy film z drogi, chciałem tylko powiedzieć, że w tym tygodniu jeszcze jedna mnie przejażdżka czeka. No chyba że nagram coś stacjonarnie z jakiegoś miejsca, z miasta. Tak więc mówię Wam cześć i czołem, kluski z rosołem.